Słowo ku pokrzepieniu. Słowo na czwartą niedzielę Wielkanocy. Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział: Ja jestem dobrym pasterzem. Dobry pasterz daje życie swoje za owce. Najemnik zaś i ten, kto nie jest pasterzem, do którego owce nie należą, widząc nadchodzącego wilka, opuszcza owce i ucieka, a wilk je porywa i rozprasza. Najemnik ucieka dlatego, że jest najemnikiem i nie zależy mu na owcach. Ja jestem dobrym pasterzem i znam owce moje, a moje mnie znają, podobnie jak mnie zna Ojciec, a ja znam Ojca. Życie moje oddaję za owce. Mam także inne owce, które nie są z tej owczarni. I te muszę przyprowadzić i będą słuchać głosu mego. I nastanie jedna owczarnia i jeden pasterz. Dlatego miłuje mnie Ojciec, bo ja życie moje oddaję, aby je potem znów odzyskać. Nikt mi go nie zabiera, lecz ja od siebie je oddaję. Mam moc je oddać i mam moc je znów odzyskać. Taki nakaz otrzymałem od mojego Ojca. Wśród wielu pragnień, jakie nosi w sobie człowiek, jest pragnienie bezpieczeństwa. Może w dzisiejszym świecie jest to bardziej odczuwalne niż kiedyś. Kiedy czujemy się zagrożeni, niepewni oraz osamotnieni, to pragnienie w wyraźny sposób daje o sobie znać. Biblijny obraz dobrego pasterza jest swego rodzaju odpowiedzią ze strony Boga na to ludzkie pragnienie.
To On, Pan i pasterz, wychodzi naprzeciw, by zapewnić nam poczucie bezpieczeństwa, by wskazać drogę, by zadbać o nasz byt, o nasze tu i teraz i o naszą szczęśliwą wieczność. Święty Augustyn często mówił o wymagającej cierpliwości pasterza. Nie opuszcza mnie troska o godne spełnienie tego urzędu, choć z jednej strony przeraża mnie, że jestem dla was, z drugiej pociesza mnie to, że jestem z wami. Dla was jestem biskupem, z wami chrześcijaninem. Pan jest naszym pasterzem. Pozwólmy Mu prowadzić nas do źródła życia, do prawdziwych, niekończących się radości. Święty Gabrielu Archaniele, zwiastujący Słowo, wspieraj nas. Święty Rafale Archaniele, uzdrawiający w Słowie, pokrzepiaj nas.
Alleluja. Króluj nam Chryste zawsze i wszędzie. Święty Józefie, módl się za nami. Święty Michale Archaniele, przyczyniaj się za nami. Święci nasi patronowie, wstawiajcie się za nami. Słuchającym, czytającym i rozważającym Słowo oddany w Chrystusie i niepokalanej serca błogosławię. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ojciec Sebastian, misjonarz Oblat Maryi Niepokalanej oraz misjonarz Miłosierdzia. Pokój wam!